Cześć, witajcie na kanale Elektromrówka. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się takim tematem, w ogóle w Polsce nie ma tych filmików, o instalacji Beemoda do Portala 2. Jest to mod do portala, który rozszerza nam edytor budowania map. A więc to jest bardzo szybki, prosty poradnik. Wchodzimy na stronę Beemoda oficjalną. Tutaj wchodzimy. I teraz tak. Wybieramy Bee Editor, po prostu Beemoda 2. I teraz tak, zjeżdżamy tu niżej i mamy link do GitHuba, z którego będziemy mogli po prostu pobrać potrzebne pliki. I teraz tak, mamy tutaj aplikację, bo będzie trzeba pobrać dwie pliki, aplikację oraz pakiet. I teraz tak, pobieramy to, Win, czyli na Windowsa pobieramy. Instaluje się. Wchodzimy tu w pakiet i ściągamy również pakiet. Czekam, aż to się ściągnie. Ja już nie będę tego ściągał, bo sobie przygotowałem, że tutaj mam. I teraz nic trudnego. Po prostu bierzemy to, otwieramy pierwszy plik, wypakujemy go na pulpit, bierzemy drugi plik. No i tu jest trochę trudniej, bo trzeba stworzyć sobie folder po prostu jakiś taki, żeby wypakować. Proszę, ustaw sobie nazwę na przykład. Nazwa folderu oczywiście żadna taka potrzebna. Znaczy byle jaka po prostu nazwa. Dobrze. I tak, teraz wypakujemy te pliki stąd, przerzucając je do tego folderu. I od razu plik page wrzucamy sobie też do folderu, w którym się wypakowują tamte pliki. I teraz trzeba poczekać, aż wszystko się wypakuje. A więc wypakowanie dobiegło końca. Wchodzimy sobie w ten plik i znajdujemy plik Beemod 2.exe. Uruchamiamy go. Windows System chroni Twój komputer. I mamy nie uruchamiaj. Windows po prostu nie chce tego uruchomić, ponieważ ten plik jest jakby tworzony przez po prostu fanów portala i jakby nie ma tu firmy. Dlatego Windows chroni ten plik, ale jest stosunkowo bezpieczny. Więc klikam więcej informacji i uruchomimy to. I właśnie uruchamia nam się cały Beemod. Wszystkie. Bez tych pliku paczek on by nam się w ogóle nie uruchomił, wyskakiwałby błąd. I teraz tak. Jak to działa? Możemy sobie tu ustawić różne rzeczy. Nie będę tu zbytnio kombinował ani w szczegóły, bo materiał dzisiaj jest bardzo króciutki. Bo dzisiaj no nie ma zbytnio czasu na nagrywanie, ale za niedługo zrobimy sobie szybki materiał z dokładnego opisu Beemoda, jak z niego korzystać. I na przykład, nie wiem, ustawię sobie tu jakieś takie rzeczy. Podajniki, taką piłkę, to wezmę, to, to. I teraz file, Eksport do portala 2. I teraz nam się wszystko ładnie tu powinno wyeksportować. I powinniśmy mieć możliwość uruchomienia gry Portal 2. A więc musimy sobie chwilę poczekać. Beemod, naprawdę mamy tu wiele opcji, zanim tylko sobie wszystko to wyjaśnimy. Różne kamery, kolory tła, dużo kształtów. Jest to naprawdę jeden z lepszych modów do portala. Nie jest to, wiadomo, mod gameplayowy, tylko po prostu dla osób, które chcą po prostu budować mapy bez jakiejś znajomości takich programów jak Hammer od Valve'a, który umożliwia też budowanie takich map, tylko on jest bardziej zaawansowany, a tu mamy po prostu, możemy sobie poprzerzucać rzeczy, które pojawią się w menu, w zwykłym menu do budowania. I dodaje dużo różnych ciekawych rzeczy. Drzwi, na przykład moim zdaniem drzwi brakuje w możliwości budowania. Te kule energetyczne z portala jedynki, ramienia można zrobić podnoszone, można podnieść po prostu działo portalowe, więc daje to nam naprawdę ciekawe możliwości. A więc skończyło, jak mówiłem, mamy tu select item, zostało dobrze wszystkie itemy wyeksportowane, czy uruchomić grę. No to klikamy tak. Portal 2. Oczywiście Steam się włączy, nie włączyłem w sumie Steama na początku, a mogłem, przyspieszyłoby to nam materiał, ale dobrze, to nie to będzie trwało chwilę. Uruchamia się Steam. Przygotowanie do uruchomienia portal. No, mogłem w sumie Steama uruchomić, to by tyle nie trwało, ale to już trudno. No, jak mówiłem, wkrótce pojawi się pełny poradnik do wszystkich tych przedmiotów w Beemodzie, ale na razie zbytnio nie mam czasu, żeby nagrać to. Więc też przepraszam za taki krótki materiał. Wchodzimy w komorę testową, zabieraj stwórz komorę testową i nowa komora testowa. Oczywiście ładowanie, wszędzie musi być ładowanie, wszędzie trzeba czekać. Tak to już jest. Poczekamy. Piszcie, jakie chcecie poradnik jeszcze instalacji. To chętnie zrobię. No i proszę bardzo, wszystkie rzeczy, które To sobie umieściliśmy. Działają. Możemy sobie coś uruchomić naszą komorę testową. Jak widać, wszystko pięknie działa. No i mamy po prostu możliwość budowania komór testowych, których po prostu normalnie nie ma. Więc to chyba byłoby na tyle, bo nie ma tu więcej co mówić. Jak mówiłem, pojawi się za niego wkrótce materiał dokładny. No i proszę, to byłoby na tyle.